Jak gruby obraża polski rząd od kurew. Piszcie mi na priv, to wyślę wam linka do nagrania. Gruby, przegiąłeś pałę. Jedziemy dalej. Piromati, jego były widz, który przyszedł do mnie. Młody dzieciak. Chodzi mi o to, że gruby mi groził, że zna mój adres i jest to prawda, bo wysłał mi 50 zł na PayPala za szota, którego sam usunął, no i trochę się obawiam, nie wiem, czy nie zgłosić go na policję. Nie wiem, jak chcesz, powiedz góralowi, masz screena. A to jest wiadomość właśnie grubaska do Piromatiego. Znam twój adres, gówniarzu, zacznij ćwiczyć usikanie. Czy to jest normalne, że 50-letni stary facet w ten sposób odzywa się do 12-letniego dzieciaka? Straszy dziecko, no kurwa. Toż nawet ja, jak kurwa na Omegle dzieciaka spotykam i po mnie ciśnie, to mówię, a nie będę cisnął, bo to za młode. A ten kurwa masz. O, dalej. No i tutaj szoty. Eryczek 69TM zaszotował. Później Shotix, wiadoma sprawa. Kurwa, ile tu okruszków jest. Shotix. Później Mateusz. Później jeszcze wiele, w chuj osób tam zaczęło szotować, ale to już nie chciałem screenów robić od początku. Na szybkości tylko cisnę z grubym.
No.
<clears throat>
Ty grubasie!
I słuchajcie.
Ty grubasie, chodzi o moment taki, gdzie ja powiedziałem, ty spaślaku jebany. To jebany debilu, to nie było do Sandry, tylko do ciebie, więc nie pierdol o wyzywaniu. A chuj ci na imię, to było do ciebie, ty kurwa debilu jebany. Zrozumiesz to czy nie? Czy nie umiesz myśleć, kurwa idioto? Sandra?
Prawda.
Jakie wyzywanie? Jakie wyzywianie? Kurwa, ty puknij się w ten łeb. I generalnie wtedy na live to Sandra się obraziła trochę, bo ona myślała, że to do niej, nie? I że czaskałem fotel, że to też niby o nią chodziło. No właśnie nie chodziło o to i to też później na live było wyjaśnione.
A gruby kurwa uciął nagranie, nie?
Spaślaku
Bo jak ze świeczką z nadzieją zapierdalałem do Sandry, <laughs> nie? No to tego nie pokazał.
śmierdzący. Bo wyobrażałem sobie na fotelu ciebie, takiego kurwa śmierdziela, którego mogę sobie tak o spapcia wyjebać. I rozumiesz, ty spaślaku jebany, spaślakiem jesteś ty, kurwa. Możesz mnie w pompkę pocałować. Mi nic o adwokacie nie gadaj, bo Piromati ma 12 lat, groziłeś mu śmiercią, groziłeś, że go dojedziesz, zgłosił to na policję. Czekaj tam, oglądaj skrzyneczkę, a jak nie, to się go zapytaj Piromatiego, co zrobił i że już będą cię ścigać. Wyzywałeś polski rząd. Te szoty zawładną internetem, gościu, rozumiesz? Kurwa, ja się tam nie udzielam, jeśli chodzi o polski rząd, co i jak, ale kurwa, jeżeli miałoby to pomóc, żebyś w końcu odpowiedział za to, że kurwa grozisz ludziom, pierdolisz bzdury, gadasz, że ja kogoś oszukuję, ty się puknij w łeb, ty jesteś kurwa nieudacznikiem starym, ty nic nie potrafisz. Co ty możesz zrobić? Co ty możesz zrobić? Rozpędzony naleśnik jest osobą niepełnosprawną. Kurwa, zrobiłeś z niego nagranie, zrobiłeś z niego pośmiewisko. Zrobiłeś z niego pośmiewisko. Wręcz kurwa prosił cię, błagał naleśnik, żebyś usunął to z kanału, bo on się czuje głupio. Ty myślisz, że on mało problemów ma? Ma problem zdrowotny. Mało mu problemów?
A gruby na live'ach pomagamy potrzebującym. Tak, kurwa, potrzebującym. A po nim ciśnie ty, a na wózku jeździ naleśnik.
No.
Czemu tego szota z nim nie
Dobre sobie, kurwa.
Niepełnosprawnego wyzywa.
Dobre sobie cele charytatywne jego, kurwa.
usunąłeś? Lepiej się swoimi dziećmi zajmij, które zamieszkały z matką, a nie z tobą, bo nie chciały znać takiego ojca.
To prawda.
Pa, pa.
No, tu wiadomo, zapowiedź live'a. I tu dostałem wiadomość na Instagrama od Shotera, który wstawił shota, jak wyzywał polski rząd od kurew, nie? No i zobaczcie, co napisał. Do dzieciaka, nie? Kolejny raz. Usuń shota, albo będziesz płacił karę pieniężną za wstawianie niewłaściwych treści. Przepraszam, ale ja wstawiam tylko prawdę. Masz 24H na usunięcie kanału, na usunięcie, inaczej wypierdalaj z... Kurwa. Inaczej wypierdalaj z kraju, bo ciebie dojadę. To są groźby karalne. Wypierdalaj, bo wyrucham ci starą. 50-letni facet, kurwa, mówi do dzieciaka: wypierdalaj, bo ci wyrucham starą. Ja też, kurwa, idealny nie jestem i czasami mam niewyparzony język. Ale kurwa, ja mam 23 lata, a on ma 50.
No właśnie.
No, a tu kurwa pierwsze zwycięstwo nasze dzisiaj, drodzy państwo, po wojnie światowej. Grubas stracił profil na Facebooku. Opłacało się zgłaszanie, opłacało. No, także już kurwa głównym administratorem swojej grupy na fejsie nie jest, nie? <clears throat> Ma pewnie osoby zastępcze, ale no, spadł z rowerka ewidentnie, no kurwa, no co. To jest pierwsze zwycięstwo. No, albo nie usunął, albo ukrył. Mało prawdopodobne, albo po masowych zgłoszeniach Facebook zablokował. To nie koniec, następny cel to jego kanał na YouTubie, do dzieła JPJ. No, ukryć, kurwa, sprawdziłem to, ale ukryć się nie da chyba profilu na fejsie. Dlatego, kurwa, gruby albo usunął, albo mu zablokowali po zgłoszeniach. Wiem, że było jego konto zgłaszane, no i za jakiś czas patrzę, o kurwa, konta nie ma, nie? <clears throat> No, więc i uwaga, i teraz.
No nie wierzę.
I uwaga, uwaga, uwaga. I teraz pamiętajcie o tym screenie. Tu, nie? I teraz później będzie ważne, bo od razu po tej relacji Gruby nagrał relację na Instagrama i powiedział, że to nie on napisał, że to jest kurwa fake konto. Tak powiedział. I uwaga.
No nie wierzę w to normalnie, nie? Ej, wchodzę na relację tego grubasa, nie? A on mówi, że ten screen, nie? Że wyzywał Shotera, że to jest fake konto i że to nie on pisał. Ludzie, w kolejnej relacji wrzucam screena i nazwę jego. To jest jego Instagram. Co za gruby idiota. Jak on może mówić, że to fake konto, jak przecież widać nazwę profilu na Instagramie?
No tak. Nie można mieć takiej samej nazwy.
Nie da się podmienić tego, a nie da się po prostu zrobić konta na Instagramie o tej samej nazwie. No nie da się. Ja też na przykład mam Guralek 5, bo samo Guralek było zajęte. No i chuj, nie?
Polski podłoga, Janusz podłoga FR jest na screenie.
I uwaga.
On jest idiotą.
No.
Co tu jest napisane?
Mhm.
Ja muszę jeszcze coś mówić, czy wystarczy? Bo to już jest kurwa szczyt wszystkiego, nie? Naprawdę. Że on w żywe oczy kłamie, że to nie on pisał, a macie kurwa jego nazwę. To powinno wystarczyć w zupełności i nawet jego widzowie, którzy i tak zaciekle go bronią, i tak oni powinni, jeżeli są osobami mądrymi, jak się zarzekają, powinni powiedzieć halo, halo, kurwa, coś jest nie tak z tym gościem. No, gruby kłamczuszku, to twoje insta dziadu. <laughs> I uwaga, drodzy państwo, kolejne zwycięstwo dzisiejsze. Po masowych zgłoszeniach usunęliśmy mu także...
Nie usunął relacji, po prostu wszystko przez masowe zgłoszenia Instagram usunął to.
Wszystko też ludzie zgłaszali, bo pisali mi na Insta, że o, zgłoszę mu kanał, zgłoszę mu profil na fejsie, zgłoszę mu te relacje na Instagramie. No i kurwa później się okazuje, że kurwa nie ma relacji prawie wszystkich, nie? Tego, co nagrał. No! Także to jest kurwa drugie osiągnięcie nasze dzisiaj. No i co? No i oczywiście to nie koniec smrodzie, teraz kanał na YouTubie. Pamiętaj, 48 godzin masz, inaczej support ci wali kanał od ręki. Pomyśl, czy chcesz stracić taki duży kanał. Bo to jest tak, że ja zgłosiłem mu wszystkie filmy, na których się znajduje. Czyli tam jest filmów z kurwa z 15 albo 20. No i to jest teraz coś takiego, że YouTube automatycznie wysłał mu maila, że pojawiło się roszczenie, no i że dajemy ci 48 godzin na usunięcie. Jeżeli nie, to wtedy my się jako support YouTube'a zajmiemy tym. No a kurwa, jak support YouTube'a, wiecie co jeszcze dałem? Nie wiem, czy pamiętacie, kurwa, on ma zapis tego live'a jednego. Że on robił streama, wyłączyło mu za muzykę, odpalił streama ponownie i w pierwszych sekundach nagrania na live'ie zaczął cisnąć po YouTubie. Że YouTube to kurwy, możecie mnie w pizdę pocałować, macie chujowy algorytm, że mi kurwy live'a wyjebaliście i tak dalej, i tak dalej. On ma tego zapis, ja to podesłałem też. Także jak kurwa support YouTube'a nawet to zobaczy, od razu mu kurwa od ręki kanał wypierdalają, nie? Także gruby, no kurwa nie powalczysz. Jeżeli chcesz zatrzymać sobie kanał, ładnie przeproś, usuń te wszystkie kurwa materiały, które zgłosiłem jako roszczenie.
A gruby jak się tak naprawdę nazywa? To można chyba powiedzieć, jak się nazywa, czy nie?
No ja kurwa nie wiem, no jest osobą publiczną, więc w zasadzie tak.
No.
No bo tak, bo jest osobą publiczną i można powiedzieć wszystko, jak się nazywa.
No tak. Sylwester K.
No.
Resztę szukajcie na Facebooku.
No.
Jest taki... Takie same nazwisko ma jakiś.
Jak taki piosenkarz, bardzo podobny.
Taki piosenkarz też, no.
Bardzo podobne. No, także gruby, pomyśl sobie ładnie, co chcesz zrobić. No albo po dobroci, bo tak, jak po dobroci powiesz kurwa przepraszam, przeprosisz wszystkich kurwa, przeprosisz Naleśnika, przeprosisz Piromatiego, Stevie Montera, Sandrę, mnie, wszystkich kurwa, których skrzywdziłeś.
Verdus dobrze napisał.
I usuniesz wszystkie nagrania spierdolone, I to zrobisz, to może ci ludzie wybaczą. Na pewno ja wycofam zgłoszenie. Jak to zrobisz? Czy ci ludzie wybaczą? Tego nie wiem.
O, Eryczkowi napisał, że grubym nie zna.
Ale jak